Czy to ja Glatorianin Zombie? Chciałbym przedstawić wam gierkę stworzoną jedynie przeze mnie. Czas produkcji wynosił jeden dzień, a budżet 0. Tutaj mamy naszego pierwszego przeciwnika nierobionego przeze mnie XD. Jak widzicie, gra ma bardzo zaawansowaną szatę graficzną. Pierwszą wersję gry stworzyłem gdzieś w 2012 roku. Pełną wersję stworzyłem w marcu 2013 roku tylko dlatego, bo mi się nie chciało. Gra może się wam wydawać podrobą Dooma, ale Doom jest o wiele lepszy. Gra ma niezwykle rozbudowaną fabułę, posłuchajcie sami, jest rok 2016. Rząd wysłał oddział komandosów, aby zniszczyć tajny kompleks podziemny. Misja zakończyła się niepowodzeniem. Nasz bohater trafił do więzienia na piętrze minus 516 21 km pod ziemią. Naszym zadaniem jest, jak mówi tytuł, ucieczka. Sterowanie jest takie: kontrol strzał, klikanie lewym myszkiem, poruszanie się spacja, otwieranie drzwi. Są także wyzwania: ukończ grę używając jedynie noża, ukończ grę używając noża i strzelby, ukończ grę biorąc jak najmniej paczek amunicji max 20. Teraz jest najtrudniejsza część, czyli labirynt.
Tak, jest klucz. O, kroci i zginęłem. Na szczęście w grze jest możliwość zapisywania i wczytywania, to ja wam pokażę zapis z kolejnego poziomu.